Cześć, siemano, jestem Panda, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie znowu Among Us, więc lecimy z odcineczkiem. Zachęcam, żebyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, bo lecimy po 15 subów. Ziomi crewmate'cik, jak zwykle. Nigdy chyba nie będę na odcinku impostorem. Ale tutaj nic nie ma do tasków. Niepotrzebnie tu poleciałem. Mam szybki admin. Nie umiem tego. O. 2. 8, 7, 0, 6, 6. Aha. To super. Lecimy. Oj. Lecimy do late game'a. No. Tamtej gry nie było. Jak nigdy nie umiałem, to akurat umarłem w takim momencie, nie? Na rozpoczęcie odcinka. Jeszcze nie chcę startować. 10 osób niech startuje, ten debil. Cymbały. Nie chcę startować. O, w końcu. Nie trzeba było czekać. I crewmate. No bo inaczej nie może być, nie? Zawsze chciałbym być impostorem, ale nigdy nie będę. Zaraz się wkurzę i ściągnę Happy Moda, żeby być zawsze impostorem. No to mnie już wkurza. Storage, security, electrical, dobra. W electricalu będzie ciało, o ile się nie mylę. Pewnie się mylę. No. Idą lat. Lecimy teraz do admina. Zium. I 2. Tylko trzeba zrobić. 6, 9, 0, 7, 1.
Nie wiem, po co oni robią O2. O2 to chyba najbardziej nieopłacalne ten sabotaż. Bo jest blisko i mogą go wszyscy zrobić. Według mnie najlepsze jest <clears throat> światła. No gdzie teraz task? A, ciało. Super. Kaczka nie żyje. I Marika, ty. Przed nami. J, C, P, Coffee i Caf. Dobra, ja skipuję. Aha. Dobra. Skip. Zagram sobie tą grę, dogramy. Jak będzie winek, no to będę kończył już odcinek. Daily musi być, nie? A przyznam, że nie chciało mi się tego odcinka już nagrywać. Bo po Sylwestrze nawaleni, niewyspani wszyscy, no ale odcinek musi być. Daily nie można przerwać. Jutro jak zwykle też będzie odcinek z Among Us, chociaż mam w planie też kiedyś z Paperio 2 2D? 2 po prostu chyba. Więc jeśli film wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę. Głosujcie. Nie głosuję. Zuza out. Spoceniec. Naprawdę na wspólnika. Wspólnik to jest mój wspólnik. Ej, co? Czekajcie, bo mam... O, był. Ale mam mindfucka, przecież był remis chyba 3-3, nie? O 2. Najgorzej. Ej, ale mi się chyba zdawało, że... O, 2. 0, 3, 9, 5, 2. I co tam też?
Community nie, story. Taski, idziemy na kamery kutabandzić. To będzie ciało? Ale nie ma. C N O C. Oj. Na kamery. Dobra. S. Mieliśmy kutabandzić. A taka niespodzianka. Jeszcze wentuję na oczach. Parolox i Zano. Nie będę głosować znowu. Mania. Mania wyszła. Mani. Kurde, nie umiem pisać. Wyszło. Cyjan Bera. Ra. Naprawdę teraz nie chcę głosować. 43 sekundy trzeba czekać naprawdę. Pewnie dłuższy odcinek będzie. Jakiś łom ustawiłem na 100 sekund. Na rozmowę jeszcze nie głosują. Debile. Dobra, jeszcze 20 sekund. Coś tam. Mania. Oni są debilami. Debile. Debile, no debile. Mania wiesz. Oni są downami. Downa najgłupsze. O. Nie wiem, dlaczego chyba było 1, 1, 1, nie? Ale dobra, wywalimy. Dobra, S winek. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli film się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Ja się z wami żegnam. Nara.